To jest naprawdę śmieszne. Czy chcą okraść Karola Nawrockiego z wygranej? <laughs> Tak po prostu? Marcin Mastalerek, szef gabinetu prezydenta, mówi wprost na antenie R M F F M. Dziwię się, że Donald Tusk na takie rzeczy się godzi. Wygrana Nawrockiego boli. I to bardzo. Boli tak mocno, że Roman Giertych odpala akcję. Udowodnić nieprawidłowości. Co to znaczy? Zrobić wszystko, byle tylko go zablokować. A dziś o siedemnastej nadzwyczajne posiedzenie Państwowej Komisji Wyborczej. Czyżby przygotowania do unieważnienia wyborów? Mastalerek nie przebiera w słowach. Mieliśmy najbardziej nierówną, niedemokratyczną kampanię. A teraz ci sami ludzie płaczą, że wybory zostały sfałszowane? Śmiech na sali i dalej. W polityce najgorsza jest śmieszność. A tu mamy sytuację ekstremalnie śmieszną. To już nie tylko walka o wynik. To walka o sens demokracji. Czy ten żenujący spektakl odbije się rykoszetem w tych, którzy go zaczęli? Obserwuj, bo to dopiero początek.